Chciałem podziękować organizatorom, zwłaszcza tu Jankowi Buczkowi oraz Łukaszowi Kruczkowi za sędziowanie. I chciałbym powiedzieć, że ta liga w tym roku była bardzo wyrównana, o czym świadczą do samego końca emocje, które towarzyszyło o, o spadek. No, mistrzostwo zdobyliśmy trochę wcześniej i dlatego takie poluzowanie było ten. Dziękuję serdecznie moim zawodnikom za wielkie zaangażowanie i życzę następnym razem, żebyśmy znowu się spotkali na trawie.
No, dziękujemy w ogóle, że mogliśmy zagrać w tej lidze. Udało nam się zdobyć pierwsze miejsce, choć nie byliśmy najlepsi. Chciałem podziękować przede wszystkim organizatorom tej ligi oraz wszystkim moim zawodnikom, całemu teamowi i wszystkim drużynom, które z nami grały.
Miasto Nowy Targ jak co roku wspiera Nowotarską Amatorską Ligę Piłkarską. Cieszymy się, że poziom z roku na rok rośnie, przybywa drużyn i zawodników, nie tylko z Nowego Targu, ale także z okolic. Wielkie tutaj ukłony i podziękowania dla wszystkich rywalizujących drużyn, oczywiście też dla organizatorów i mamy nadzieję, że kolejne edycje będą coraz bardziej rozrastać się, a poziom sportowy będzie wzrastał. No, sport amatorski jest bardzo ważny w życiu miasta, więc oby, oby te edycje zimowe i letnie rozrastały się i były coraz bardziej atrakcyjne.
Chciałem podziękować przede wszystkim panu burmistrzowi za puchary, że tak powiem, statuetki, medale, panu dyrektorowi Pawłowi Zychowi za udostępnienie sali gimnastycznej, sędziemu Łukaszowi Królczykowi za to, że praktycznie wszystkie mecze sędziował ze mną razem. No w tym roku Gazda zdetronizowała Pakę Jana po czteroletnim panowaniu. Paka Jana zajęła w tym roku drugie miejsce, trzecie miejsce zajęła drużyna S T C. Sezon był wyrównany. Niespodzianką jest siódme miejsce drużyny K D R K Spytkowice, która zawsze walczyła o miejsce na pudle. W drugiej lidze bezapelacyjnie wygrała Supra.
Wszystkie mecze wygrywając, jeden mecz po rzutach karnych. Nie przegrała ani razu. Drugie miejsce zajęła drużyna Galeria, Galeria Wnętrz, który rzutem, rzutem na taśmę w ostatniej kolejce wygrała z Phoenix Electric i miała drugie miejsce, czym drużyna Dragon Ball zajęła trzecie miejsce, która przez cały sezon była na drugim miejscu. W ostatnich dwóch meczach zaprzepaściła szansę na awans do pierwszej ligi. Z tego miejsca chciałbym zaprosić na y, granie letnie. Zaczynamy w maju, szóstego maja na Stadionie Miejskim w Nowym Targu. Zapraszam, zgłosze-, zgłoszenia u mnie. Zapraszam wszystkich i dziękuję bardzo.